Dwa kolejne sparingi za nami, dwa w ciągu jednego dnia, e, wynikające z planów w przygotowaniach. E, Jesteśmy zadowoleni z tego, jak zawodnicy funkcjonowali. Przede wszystkim, że większość rozegrała e, ten mecz w wymiarze dziewięćdziesięciu minut. E, To, co planowaliśmy, to zrealizowaliśmy. E, Jeśli chodzi o intensywność gry, o jakość gry, jesteśmy z tego zadowoleni. E, W drugim meczu pewnie zabrakło skuteczności, dlatego skończył się wynikiem zero zero, ale tak jak powiedziałem, zadowolenie z tego, jak chłopaki funkcjonowali w tych dwóch sparingach, jest duże.
Grzegorz Szymusik, rozmawiamy po sparingu z Cartusią Kartuzy, czyli pierwszego sparingu podczas tego środowego dwumeczu na Modraku. Wygrywamy pięć do jednego, więc można powiedzieć egzamin zdany na piątkę.
No tak, najważniejsze też jest to zwycięstwo, ale też to, co realizowaliśmy, czyli wszystko to, co powiedzieliśmy sobie przed meczem, staraliśmy się realizować. Wiadomo, nieraz wychodziło dobrze, nieraz y, troszeczkę gorzej, ale kolejne analizy, przeanalizujemy to i będziemy dalej pracować nad tym, żeby na ten pierwszy mecz ligowy wszystko było dograne.
Można powiedzieć, że sparing pięknych goli, piękny gol Kacpra Korczyca, Valerisa Sabali, ale przede wszystkim twój, no to była ozdoba tego sparingu.
No tak, bardzo ładne bramki padały, ale to też jest zasługa całej drużyny, tego co robimy i wiemy, co mamy robić, także tylko się cieszyć i żeby to zaowocowało w lidze.
Dzisiaj też solidnie, można powiedzieć, przebiegnięte, tak, pełne dziewięćdziesiąt minut. Większość sparingów jednak gracie góra po czterdzieści pięć. Dzisiaj takie założenie też, żeby gdzieś tam, żeby się też zagrali ten pełny mecz. I tu też pytanie do ciebie, no bo wracasz, wracasz jednak po pewnej pauzie, już mogliśmy cię zobaczyć w sparingu z Olimpią. I jak się czuje Grzegorz Szymusik, bo wygląda, że jesteś gotowy już naprawdę na pełne obroty.
No tak, podczas kontuzji <clears throat> bardzo mocno przepracowaliśmy tutaj z fizjoterapeutami, z trenerami, także ja czuję się, można powiedzieć, z dnia na dzień coraz to lepiej. No i już y, można powiedzieć, że wróciłem do pełni dyspozycji dla trenera.
I to jest, myślę, bardzo dobra informacja. A jeszcze odnośnie tego sparingu, bo też ten sparing z Olimpią Grudziądz wygląda już trochę inaczej niż dwa pierwsze. Dzisiaj jednak to przede wszystkim Chojniczanka była zespołem, który dominowała, który próbował i szukał tego ataku pozycyjnego. Myślisz, że tak właśnie to będzie mniej więcej wyglądało z naszej strony w lidze? Widać też, że, że bardzo na waszą korzyść działa to, że jesteście już coraz lepiej zgranym zespołem.
No tak, na pewno będziemy chcieli prowadzić mecz, także wiadomo, masz piłkę, czyli masz większą kontrolę nad meczem i będziemy chcieli to realizować dalej. No gramy też, można powiedzieć, narzucamy własny rytm, rytm meczu i też jak przeciwnik zagra, ale dużo jest <clears throat> tego, że my swoimi zachowaniami przeciwnika spychamy do obrony i my utrzymujemy się więcej przy piłce.
Błażej Szczepanek, rozmawiamy po sparingu z Jaguarem Gdańsk. Spojrzymy na wynik. Remis zero do zera z czwartoligowcem. Każdy się będzie zastanawiał, dlaczego tak.
No, na pewno wynik nie jest dla nas pozytywny. Myślę, że zabrakło takiej pazerności, takiej większej chęci zwycięstwa, bo gdzieś kontrolowaliśmy przebieg tego meczu, ale no, stwarzaliśmy sobie sytuacje, ale też nie takie stuprocentowe. No i zabrakło zimnej krwi, może tej woli, takiej chęci do zwycięstwa.
Taki mecz wydaje się idealny dla zawodników właśnie takich jak ty, czyli dużo gry atakiem pozycyjnym, dużo gry w ogóle tą piłką prób. Także dużo, dużo tego przechodziło przez ciebie.
No tak, to na pewno myślę z mojej strony na plus, że gdzieś miałem dużo tą piłkę. No w takich meczach trzeba jak najwięcej właśnie grać w przód, starać się kreować te sytuacje, no bo rywal broni na dwudziestym, trzydziestym metrze od bramki i potrzeba jest tej, tej małej gry, tego przyspieszenia akcji. Także może właśnie też w niektórych sytuacjach tego zabrakło, tej dokładności takiej w, na małej przestrzeni. No to nie jest wiadomo łatwe nawet z drużyną czwartoligową, która jest nisko, jest blisko siebie i, i stara się wytrącić po prostu nas z, z równowagi. No ale myślę, że, że to kreowanie gry z mojej strony w tym meczu na plus.
No i tak właśnie oglądając ten mecz z boku, śmiało można powiedzieć, że to taki bardziej był konesersko-taktyczny pojedynek.
No pewnie osoby, które przyszły w taką pogodę na ten mecz i nie zobaczyły bramek, mogą czuć lekki niedosyt. My też czujemy ten niedosyt, bo no, chcemy strzelać bramki, chcemy wygrywać jak najwyżej z każdym rywalem, niezależnie czy to jest Ekstraklasa, czy to jest druga, czy czwarta liga. Także no, na pewno to też będziemy mieli odprawę, będziemy mieli taką pole do rozwoju jeszcze przez te kilka tygodni przed ligą.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.